Jak zorganizować pokaz mody, skorzystać z warsztatów szycia, zwiedzić Muzeum Włókiennictwa, obejrzeć profesjonalne pokazy mody i najważniejsze, pozyskać na to kwotę 40 tysięcy złotych? Wiedzą nauczyciele i uczniowie Gimnazjum w Grzegorzewie, którzy są w trakcie realizacji projektu Wybieg.
W internecie zobaczyłam ogłoszenie Polskiej Fundacji Dzieci i Młodzieży o konkursie grantowym Równać Szanse. Jest to konkurs, w ramach którego pisze się projekty, których celem jest rozwój umiejętności społecznych młodzieży. Napisaliśmy najpierw diagnozę, bo pierwszym etapem konkursu były diagnozy. Następnie przeszliśmy przez ten etap szczęśliwie, napisaliśmy projekt o tytule Catwalk, co znaczy wybieg, i projekt ma na celu stworzenie dwóch pokazów mody, jednego nieużytkowego i jeden pokaz mody użytkowej. Ten pokaz mody nieużytkowej już miał miejsce, odniósł bardzo duży sukces, dzieciaki są bardzo dumne z tego, co zrobiły. Następny pokaz będzie we wrześniu i będzie to pokaz mody użytkowej. Są to również wyjazdy edukacyjne. Byliśmy na Ptak Expo w Łodzi, gdzie oglądaliśmy pokazy mody sławnych projektantów. W tej chwili jedziemy na Fashion Week również do Łodzi, będziemy również w ASP i w Muzeum Włókiennictwa. Mieliśmy warsztaty z projektowania odzieży, z szycia, z fotografii modowej, reportażowej, prowadzenia blogów, e-marketingu i różne inne działania, które sprawiają, że stają się bardziej otwarci.
Aby można było zaistnieć z projektem, potrzebne było stowarzyszenie. 10 lat temu w Grzegorzewie powołano do życia Stowarzyszenie Rozwoju Ziemi Grzegorzewskiej, które po dziś dzień wspiera aktywnie różnego rodzaju przedsięwzięcia.
Wtedy było tak fajnie, głośno na ten temat i okazuje się, że istniejemy 10 lat i każdego roku jakaś fajna inicjatywa, także stowarzyszenie jest potrzebne. Służymy mieszkańcom, współpracujemy z Urzędem Gminy, ze szkołami, z różnymi fundacjami, z Urzędem Marszałkowskim, także jest potrzebne. Uczniowie są ze szkoły, my jesteśmy ze szkoły jako opiekunowie, ale to jest projekt, który przechodzi formalnie i prawnie i wszystko przez stowarzyszenie. Szkoła udziela, korzystamy, współpracujemy ze szkołą, korzystamy z sal szkoły, to jest wpisane w projekcie, w budżecie jako pomoc, we wkład własny, ale tutaj stowarzyszenie. Szkoła pomaga.
Był pomysł, jest realizacja i jest młodzież, która bardzo aktywnie bierze udział w projekcie. Przykładem niech będzie pokaz mody nieużytkowej.
Na początku trzeba było zebrać grupę, ustalić, co nas interesuje. Stwierdziliśmy, że to jest moda i chcemy realizować modę taką nieużytkową i użytkową. Mieliśmy już za sobą jeden pokaz mody nieużytkowej. No wszystko, co robiliśmy, to polegało na szyciu, projektowaniu, fotografii, makijażu. Mieliśmy różnego rodzaju warsztaty, aby się do tego dobrze przygotować i dobrze wszystko zrealizować. Robiliśmy z różnych folii stroje, z jakichś pudełek, gąbek, takie różne rodzaje rzeczy, których po prostu nie możemy dodać do stroi, które nosimy na co dzień.
Nasz udział jako mężczyzn polegał głównie na też funkcji technicznej całego projektu, ale nie próżnowaliśmy i zajmowaliśmy się też szyciem, projektowaniem, realizacją swoich pomysłów, ponieważ niby moda jest takim bardzo damskim tematem, ale jednak mężczyźni mają coś do powiedzenia w tym.
Po zakończeniu całego przedsięwzięcia w szkole zostanie trwały ślad.
W ramach projektu zakupiliśmy maszyny do szycia i overlock, manekiny i po projekcie zamierzamy również prowadzić kursy dla dzieci z szycia, które na pewno przydadzą im się w przyszłości.
40 tysięcy złotych to spora kwota pozyskana na projekt, ale i działania, jakie zostały w ramach niego poczynione, nie są małe. Brawo za pomysł, brawo za wykonanie i brawo za zaangażowanie.